Kolejne wyzwanie, które nas czeka, to Songhai Wind and Fire. Start. Wrzucamy sobie jednostkę tę tu albo tu. Jako że ma airdropa, możemy rzucić na byle, na byle jakie miejsce, wolne miejsce na stole. Także rzucamy to. Inner Focus daje nam atak jednostce, która ma trzy bądź mniej ataku. Tutaj mamy spell, który zadaje trzy obrażenia, więc rzucamy go w bohatera. Tutaj daliśmy atak, atakujemy. I to by było na tyle. Victory.